Kto tam jest prezydentem? Ja nie wiem, bo ja delikatnie.
No Duda, Duda jest prezydentem.
W Warszawie?
Nie, no Duda jest prezydentem naszego
A sędziom?
Ja mówię, prezydentem
A sędziom?
państwa.
Warszawy kto jest.
A co sędzie robią?
A czy pana interesuje mieszkanie w Warszawie, jak pan mieszka w Zelowie?
Kradną w, mod- w tych, tych samoobsługowych sklepach.
I ciemniaki niech słuchają.
Proszę panią, mnie interesuje wszystko, bo mnie to już dużo nie zostało. Ja walczę o to, żeby moje prawnuki, wnuki miały.
No to niech mają. Pan woli, żeby u Rydzyka w ogrodzie pracowały?
Miały, miały, to Platforma rozdała tym, co nie potrzeba.
Proszę pana.
Nie mamy o czym gadać, pani.
Proszę pana, ma pan... A co pan powie o lewicy? A co o lewicy pan powie?
To jest jedna, to jest jedna ręka, ja ręka rękę myje.
Lewica, a Platforma to jest je- jeden typ.
A dlaczego?
Nie ma o
Jak to dlaczego?
Dlaczego?
czym.
No niech pan powie, bo ja bardzo chętnie
Nie, nie słyszała
Proszę panią, ja przeżyłem
posłucham.
bo ja słyszałem, co to jest.
swoje i wiem, co jest. Ja pracowałem, byłem przysypany w kopalni, przechodziłem, znalazłem lepszy.
Proszę pana, rozumiem.
Tak mnie wyprodukowali, że dzisiaj mam emerytury parę groszy.
Słuchajcie, nikomu jeszcze nie zaszkodziło, jak sobie przeczytał. To jest krótkie, podane w bardzo przystępny sposób, a będziecie brylować w towarzystwie, bo tu są takie wiadomości, co w pierwszym programie telewizji nie będzie. Miłego dnia.